Cześć, witajcie! U mnie na świecie wschodzi słońce, a ja was serdecznie zapraszam do piątego odcinka z serii Minecraft Modyfikacje. Dzisiaj krótko i na temat, a dokładniej przedstawię wam modyfikację Multi Mine. Na samym początku opiszę trochę, co dodaje ta modyfikacja. Potem pokażę wam, jak łatwo edytować plik konfiguracyjny dołączony do tej modyfikacji, a na samym końcu dla tych, którzy nie potrafią, wytłumaczę dokładną instalację tej modyfikacji. Więc miłego oglądania. Modyfikacja Multi Mine dodaje do naszej gry automatyczny zapis stopnia wydobycia bloku, który po pewnym czasie wraca do swojej formy pierwotnej. Czyli przyjmijmy, że chcemy wydobyć ten blok, to teraz gdy na niego klikniemy, zniszczymy go, to tutaj ten stopień zniszczenia, on się zapisze. On się zapisze w takiej formie, że po prostu te rysy, które zwyczajnie powstają, zostaną na tym bloku. Poprzez plik konfiguracyjny, który jest dołączony do tej modyfikacji, możemy edytować tak jakby przywracanie bloku do formy pierwotnej. Czyli możemy albo wyłączyć przywracanie, tak jak w tej chwili, czyli teraz, gdy już klikniemy na jakiś blok, on się samoistnie nie przywróci do pierwotnej wersji, czyli on tak będzie stale zniszczony. Możemy na przykład to użyć jako dekoracja. Jedynym sposobem, gdy jest wyłączona regeneracja klocków, to prawe kliknięcie myszki na dany blok. Wtedy on się automatycznie naprawi. Poprzez plik konfiguracyjny możemy to zmienić. W tej chwili ustawiłem wartość 0.01 i zobaczmy, jak teraz będzie szybko regenerował się dany blok. Kliknę na niego i jak widzimy, rysy automatycznie się cofają. Możemy to także zwiększać lub zmniejszać. No i w tej chwili, jak widzimy, to powoli się regeneruje. Prawym przyciskiem oczywiście w każdej chwili możemy to przywrócić do formy pierwotnej. Taki zapis domyślnie jest ustalony na maksymalnie ilość 15 klocków. Czyli przyjmijmy, że wyłączę regenerację. Dobra, regeneracja wyłączona. I teraz sprawdźmy. 6, 8, 10, 12, 14, 15. Mamy teraz 15 bloków, które jednocześnie się zapisują tak jakby. Teraz klikniemy na 16. To jak widzimy, pierwszy znika. Na 17 to drugi powinien zniknąć. Na 18 trzeci, na 19 czwarty, no i tak ciągle. Może pomyślmy, do czego przydaje się do czego przydają się takie możliwości. Na przykład do tego, wyobraźcie sobie sytuację, kopiemy w jakiejś jaskini obsydian. Tutaj akurat znalazłem sobie taką jaskinię całkiem ciekawą, która ma tu jakiś pływ wodny, a tu jest lawa. O, i mamy obsydian. Jak wiemy, obsydian łatwo się nie wydobywa. Dlatego zdenerwowalibyśmy się oczywiście, gdyby w czasie wydobywania wyskoczył nam jakiś potwór, ponieważ wtedy byśmy musieli zrezygnować i uciekać. Na przykład creeper. Dobra, przyjmijmy, że sobie teraz kopiemy. I kopiemy. I kopiemy. I nagle pojawia nam się creeper. My nie wiemy co robiąc, albo uciekamy, albo ja tu miałem szczęście, że była lawa, więc creepery w lawie ani w wodzie nie powodują szkód przy bliskich bloków, ani nas. Znaczy nas tak, ale no w każdym bądź razie my byśmy prawdopodobnie uciekli. A tym samym nasz bloczek, na którym się tyle męczyliśmy, powróciłby do stanu domyślnego. Ta modyfikacja właśnie usuwa tą nieprzyjemność, dzięki czemu jeszcze bardziej możemy się cieszyć naszą grą. Aha, no dobra. <laughs> No dobra, to był opis tej modyfikacji, więc jeżeli Wam się spodobała, to możecie przejść w dalszą część przygody, czyli opiszę Wam, jak możemy łatwo edytować plik konfiguracyjny oraz jak dokładnie zainstalować tą modyfikację, jakie programy są do tego potrzebne oraz inne ciekawe informacje. Zacznijmy od edytowania pliku konfiguracyjnego dołączonego do tej modyfikacji. Oczywiście modyfikacja przyjmujemy, że jest już zainstalowana, no i teraz mamy już ten plik konfiguracyjny. Aby się do niego dostać, wpisujemy kolejnie w polu wyszukaj Komendę procent appdata procent, klikamy Enter, wyszukujemy folderu .minecraft, otwieramy folder mods dwukrotnym kliknięciem i tutaj pojawi nam się plik konfiguracyjny tekstowy. Jest to plik o nazwie multimine. Otwieramy go dwukrotnym kliknięciem i tutaj mamy trzy pozycje, które możemy według własnych potrzeb justować i konfigurować. Tutaj mamy angielskie definicje podanych tutaj parametrów, ale ja wam to wytłumaczę po polsku. Zacznijmy od pierwszego, czyli Block Self Repair Rate. Tutaj możemy ustawić, jak szybko ma się regenerować zaatakowany klocek. Wartość 0 odpowiada opcji nieregenerowania się danego klocka, czyli gdy jest tu opcja 0, to dany klocek nie będzie się regenerować. Tutaj zmniejszamy to na przykład 0,01. Czym mniej, na przykład 0,05, tym wolniej dany klocek się będzie regenerować. Kolejnie mamy pozycję Max Damage Blocks, czyli tak jak pokazywałem wcześniej, 15 bloków maksymalnie może być zapisanych tak jakby w jednej sesji i tutaj możemy to zwiększyć albo zmniejszyć. Możemy zwiększyć do 20, do 100, możemy także zmniejszyć do 2. Ostatnią pozycją jest Mine Speed, czyli szybkość kopania surowców. Ja tutaj nic nie będę zmieniać. Jeżeli Wam nie pasuje szybkość kopania diamentów czy innych surowców, która jest już domyślnie ustawiona w Minecrafcie, to tutaj możecie się tym pobawić. Na koniec zapisujemy oczywiście plik i wszystkie opcje prawidłowo będą wyświetlać się w grze. Tutaj dla ciekawostki mogę powiedzieć, że ten plik konfiguracyjny możemy edytować, gdy Minecrafta mamy włączonego. Jedyne co nie może być, to nie możemy mieć włączonego świata. Czyli jeżeli chcemy coś tutaj skonfigurować, to wystarczy, że wejdziemy do menu głównego gry, skonfigurujemy i wejdziemy na świat. Instalacja tej modyfikacji jest stosunkowo łatwa. Pierwszym krokiem będzie oczywiście ściągnięcie potrzebnych plików, czyli po pierwsze MultiMine oraz ModLoader. Linki do plików znajdziecie w opisie tego filmu i zawsze będą to najnowsze wersje tej modyfikacji. Jak widzimy, modyfikacja działa za pośrednictwem ModLoadera, co równa się temu, że powinna współpracować z innymi modami, takimi jak Single Player Commands, Mo' Creatures i tym podobne. Ja osobiście będę to instalował na czystej wersji Minecrafta, czyli bez żadnych modów, ale jeżeli macie już jakieś mody, które używają ModLoader, to nie instalujecie ModLoadera ponownie, tylko samą modyfikację. Ale jeżeli pojawią Wam się jakieś błędy, czerwone ekrany, <laughs> Czerwone ekrany, czarne ekrany, jakieś tam saving chunks, to po prostu instalujecie to na czystej wersji. Wtedy jest najbezpieczniej. Więc tak, jak zrobić czystą wersję? Wyszukujemy folderu .minecraft, czyli w polu wyszukaj procent appdata procent, enter. Wyszukujemy folderu .minecraft i usuwamy go. Usuwamy go w taki sposób, akceptujemy i ściągamy Minecrafta od nowa. Ja w tej chwili mam czystą wersję, więc od razu przejdziemy do instalacji. Czyli otwieramy ten folder, przechodzimy do folderu bin, który znajduje się w folderze .minecraft, dwukrotne kliknięcie i mamy plik Minecraft, który ma rozszerzenie jar. To jest plik Javy. Ten plik Javy otwieramy za pomocą archiwizera WinRAR. Jeżeli nie mamy archiwizera WinRAR, to wpisujemy w Google frazę WinRAR i ściągamy. Otwieramy i pojawi nam się tutaj takie okienko z różnymi plikami. I to są te pliki, które znajdują się właśnie w tym spakowanym pliku Javy. I tutaj będziemy wszystko instalować. Pierwszym krokiem i najważniejszym jest usunięcie folderu metainf. Może już macie go usunięty, ponieważ macie inny mod, ale jeżeli nie macie, to usuwacie go. Usuwacie go na stałe i koniec. Teraz tutaj folder bin minecraft.minecraft możemy już wyłączyć, bo to nam nie będzie potrzebne i przechodzimy do folderu, w którym zapisały nam się nasze ściągnięte pliki. Zaczniemy od modloadera, otwieramy go dwukrotnym kliknięciem, rzucamy na prawo, wyłączamy głupie błędy. No i jak go instalujemy? Instalujemy go bardzo prosto, po prostu zaznaczamy wszystko i przerzucamy tutaj do Minecraft Jar. Zatwierdzamy i modloader został zainstalowany. Teraz otwieramy MultiMine, także rzucamy na prawo, wyłączamy głupie błędy i mamy tutaj kilka plików, kilka folderów, z których tylko jeden wykorzystamy. Mamy merged files, z niego nie korzystamy, mamy put into Minecraft jar, czyli to znaczy po angielsku wsadź to do Minecraft jar, czyli do tego pliku, i mamy source, który też nie wykorzystamy. Readme możemy przeczytać, możemy zostawić, ale my się skoncentrujemy na folderze put into Minecraft jar. Otwieramy go dwukrotnym kliknięciem, zaznaczamy wszystko i przerzucamy do Minecraft jar. Klikamy OK, wyłączamy wszystko. Brawo, zainstalowaliśmy modyfikację. Teraz możemy sprawdzić, czy nie popełniliśmy żadnych błędów, czy nie zapomnieliśmy usunąć meta-inf, ponieważ to się często zdarza, nawet mi. Logujemy się, sprawdzamy, czy wszystko działa poprawnie. No i teraz sprawdzamy to poprzez walnięcie po prostu ziemi. Jak widzimy, u mnie została poprawnie zainstalowana ta modyfikacja. Mam nadzieję, że Wam też to się uda. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. No i że nie będziecie mieli błędów. Jakby się pojawiły jakieś błędy, to proszę zgłaszać się w sekcji pod filmem, czyli w komentarzach.
Tam na pewno znajdę czas, aby wam pomóc i także inni użytkownicy będą wam mogli pomóc. A teraz przejdźmy do zakończenia. Modyfikacja Multi Mine, mimo że nie wprowadza wielu zmian, jest moim zdaniem warta zainstalowania. Po pierwsze, prawdopodobnie działa z większością modów, a po drugie bardzo łatwo się instaluje. Więc jeżeli chcecie urozmaicić trochę waszą rozgrywkę, ułatwić sobie w pewnym sensie grę, to na pewno możecie zainstalować tą modyfikację. Ja mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli dokładnie, jak konfigurować, jak instalować oraz jak dokładnie działa ta modyfikacja. Mam nadzieję, że pozytywnie ocenicie filmik. Proszę Was o dodanie go do ulubionych. No i zapraszam do oglądania kolejnych. Więc to było na tyle. Prezentował dla Was Patryk i miłego grania. Pozdrawiam. Czy wiedziałeś, że zombie pigmeny oraz gasty nie umierają w lawie?